Panie, w tej chwili przychodzę do Ciebie z sercem przepełnionym wdzięcznością. Dziękuję za cenny dar zdrowia i witalności, który mi dałeś. Uznaję, że każde moje oddech, każdy mój uderzenie serca, każdy ruch mojego ciała jest łaską, która pochodzi z Twoich kochających rąk. Panie, Twoje słowo uczy nas w trzech Jana jeden, dwa, umiłowany, modlę się, abyś miał dobre zdrowie i wszystko szło Ci pomyślnie, tak jak dobrze ma się Twoja dusza. Dziękuję, że troszczysz się nie tylko o moją duszę, ale również o moje fizyczne samopoczucie. Pomóż mi doceniać i dbać o to ciało, które mi dałeś, uznając je za świątynię Ducha Świętego. Ojcze, jestem wdzięczny za zdrowie fizyczne, które pozwala mi w pełni cieszyć się życiem. Dziękuję za moje oczy, które mogą kontemplować cuda Twojego stworzenia, za moje uszy, które mogą słuchać melodii natury i słów miłości moich bliskich. Jestem wdzięczny za moje ręce, które mogą wykonywać zadania, przytulać i pomagać innym. Dziękuję za moje nogi, które pozwalają mi chodzić i odkrywać ten świat, który stworzyłeś z taką miłością. Panie, przypominam sobie słowa psalmisty w Psalmach sto trzy, dwa myślnik trzy, błogosław, duszo moja, Pana. I nie zapominaj o żadnej z Jego dobrodziejstw. To On odpuszcza wszystkie Twoje winy i leczy wszystkie Twoje choroby. Dziękuję, że jesteś Bogiem, który uzdrawia, który odnawia i który przywraca. Kiedy staję w obliczu wyzwań zdrowotnych, wiem, że mogę zaufać Ci jako mojemu boskiemu lekarzowi. Ojcze miłujący, jestem wdzięczny za zdrowie psychiczne, które mi dajesz. W świecie pełnym zmartwień i niepokojów, dziękuję za pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, jak obiecuje w Filipian cztery, siedem. Dziękuję za klarowność myślenia, zdolność uczenia się i rozwoju oraz umiejętność stawiania czoła wyzwaniom życia z równowagą emocjonalną. Panie, pomóż mi pielęgnować pozytywne i budujące myśli, jak nas kierujesz w Filipian cztery, osiem. Na koniec, bracia, wszystko, co prawdziwe, wszystko, co szlachetne, wszystko, co słuszne, wszystko, co czyste, wszystko, co miłe, wszystko, co ma dobrą reputację, jeśli jest coś doskonałego lub godnego pochwały, myślcie o tych rzeczach. Niech mogę karmić umysł tym, co zbliża mnie do Ciebie i wzmacnia moje zdrowie psychiczne. Ojcze, jestem głęboko wdzięczny za zdrowie duchowe, które mi zapewniasz. Dziękuję za wiarę, która mnie podtrzymuje, za nadzieję, która mnie napędza i za miłość, która mnie przemienia. Dziękuję, że mogę mieć intymną relację z Tobą, że mogę słyszeć Twój głos i czuć Twoją obecność w moim życiu. Panie, uznaję, że bojaźń Pana jest początkiem mądrości, a poznanie świętego to zrozumienie, jak mówi przysłów godzina dziewiąta dziesięć. Dziękuję za mądrość, którą mi dajesz, aby żyć życiem, które Ci się podoba i które promuje moje zdrowie całościowe. Ojcze miłujący, jestem wdzięczny za każdy nowy dzień, który mi dajesz. Pomóż mi nie traktować mojego zdrowia i witalności jako czegoś oczywistego, ale cenić każdą chwilę jako Twój dar. Niech mogę używać swojej energii i zapału, aby służyć Tobie i bliźniemu, spełniając cel, który masz dla mojego życia.
Panie, przypominam sobie słowa Jezusa w Janie godzina dziesiąta dziesięć, złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć, ja przyszedłem, aby mieli życie i mieli je w obfitości. Dziękuję, że oferujesz mi życie w obfitości. Pomóż mi żyć każdym dniem w pełni, którą dla mnie zaplanowałeś, ciesząc się zdrowiem i witalnością, które mi dajesz. Ojcze, jestem wdzięczny za to, jak się mną opiekujesz. Jak mówi Psalm sto trzydzieści dziewięć, trzynaście myślnik czternaście, bo Ty uformowałeś moje wnętrze, Ty mnie upleciono w łonie mojej matki. Chwalę Cię, ponieważ stworzyłeś mnie w sposób wyjątkowy i cudowny. Twoje dzieła są wspaniałe. Mówię to z przekonaniem. Dziękuję, że stworzyłeś mnie w tak unikalny i wyjątkowy sposób. Pomóż mi dobrze dbać o to ciało i umysł, które zaprojektowałeś z taką starannością. Panie, dziękuję za energię, którą odnawiasz we mnie każdego ranka. Przypominam sobie obietnicę w Izajasza czterdzieści, trzydzieści jeden, lecz ci, którzy ufają Panu, odnawiają swoje siły. Wznoszą się jak orły, biegną i nie męczą się, idą i nie mdleją. Dziękuję, że jesteś źródłem mojej siły i witalności. Ojcze miłujący, jestem wdzięczny, że mogę cieszyć się pokarmami, które Ty zapewniasz, aby odżywić moje ciało. Pomóż mi podejmować mądre decyzje w moim odżywianiu, szanując moje ciało jako świątynię Ducha Świętego. Niech mogę być dobrym zarządcą zdrowia, które mi powierzyłeś. Panie, dziękuję za możliwość poruszania się i ćwiczenia. Niech mogę wykorzystać to błogosławieństwo, aby utrzymać moje ciało zdrowym i silnym, chwaląc Cię we wszystkim, co robię. Jak mówi pierwszy Koryntian godzina dziesiąta trzydzieści jeden, tak więc, czy jęcie, pijęcie, czy robicie cokolwiek innego, wszystko róbcie na chwałę Boga. Ojcze, jestem wdzięczny za regenerujący odpoczynek, który mi dajesz. Dziękuję za chwile snu, które odnawiają moje siły i przywracają moje ciało i umysł. Pomóż mi znaleźć równowagę między pracą a odpoczynkiem, ufając, że Ty troszczysz się o mnie nawet wtedy, gdy śpię. Panie, dziękuję za odporność, którą rozwijasz we mnie. Za chwile wyzwań, które wzmocniły moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Dziękuję, że jesteś ze mną w dolinach i na wzgórzach, że jesteś moją ucieczką i siłą w każdym momencie. Ojcze miłujący, jestem wdzięczny za społeczność, którą umieściłeś wokół mnie. Za przyjaciół i rodzinę, którzy mnie wspierają, troszczą się o mnie i przyczyniają się do mojego zdrowia emocjonalnego. Pomóż mi być również narzędziem uzdrowienia i wsparcia dla tych, którzy mnie otaczają. Panie, dziękuję za zdolność do śmiechu, odczuwania radości i doświadczania pozytywnych emocji. Dziękuję za te dary, które promują moje zdrowie psychiczne i fizyczne. Niech mogę być nosicielem radości Pana dla tych, których spotykam na swojej drodze. Ojcze, jestem wdzięczny za to, jak codziennie odnawiasz mój umysł przez Twoje słowo. Jak mówi Rzymian dwanaście, dwa, nie dostosowujcie się do tego świata, lecz przekształcajcie się przez odnowienie umysłu, abyście mogli doświadczyć i udowodnić, co jest dobre, miłe i doskonałe wola Boża.
Dziękuję, że przemieniasz mnie od wewnątrz na zewnątrz. Panie, dziękuję za pokój, który wlewasz w moje serce. Ten pokój strzeże mojego serca i umysłu, sprzyjając zdrowiu emocjonalnemu i duchowemu. Pomóż mi trwać w tym pokoju, nawet wśród burz życia. Kochający Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki wzmacniasz mój system odpornościowy. Dziękuję, że stworzyłeś moje ciało z tak niesamowitymi mechanizmami obronnymi. Niech będę w stanie współpracować z Twoim zamysłem, dbając o swoje zdrowie i ufając Twojej ochronie. Panie, dziękuję za zdolność do adaptacji i przezwyciężania przeciwności. Ta odporność, którą rozwijasz we mnie, jest błogosławieństwem dla mojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Dziękuję, że uczysz mnie wzrastać dzięki wyzwaniom. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki dbasz o moje zdrowie duchowe. Za społeczność, którą mogę mieć z Tobą przez modlitwę, medytację nad Twoim słowem i uwielbienie. Dziękuję, że pozwalasz mi doświadczać Twojej obecności, która odnawia moją duszę. Panie, dziękuję za dary i talenty, które mi dałeś. Za zdolność do tworzenia, myślenia, rozwiązywania problemów. Te umiejętności nie tylko pozwalają mi służyć innym, ale także przyczyniają się do mojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Kochający Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie przebaczać. Ten akt przebaczenia nie tylko przybliża mnie do Ciebie, ale także sprzyja mojemu zdrowiu emocjonalnemu i fizycznemu. Pomóż mi przebaczać tak, jak Ty mi przebaczyłeś, uwalniając mnie od urazów, które mogą wpłynąć na moje zdrowie. Panie, dziękuję za nadzieję, którą zasiewasz w moim sercu. Ta nadzieja jest kotwicą dla mojej duszy, która wspiera mnie w trudnych chwilach i przyczynia się do mojego zdrowia psychicznego i duchowego. Dziękuję, że jesteś Bogiem wszelkiej nadziei. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie kochać. Ta miłość nie tylko łączy mnie z innymi, ale także sprzyja mojemu zdrowiu emocjonalnemu i fizycznemu. Pomóż mi kochać tak, jak Ty mnie ukochałeś, wylewając tę miłość na tych wokół mnie. Panie, dziękuję za zdolność do nauki i wzrostu, którą mi dałeś. Ta umiejętność zdobywania nowej wiedzy i umiejętności nie tylko wzbogaca moje życie, ale także przyczynia się do mojego zdrowia psychicznego i poznawczego. Kochający Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie ufać. Ta ufność w Ciebie uspokaja moje serce, redukuje moją lękowość i sprzyja mojemu zdrowiu emocjonalnemu i fizycznemu. Pomóż mi ufać Ci coraz bardziej z każdym dniem. Panie, dziękuję za chwilę ciszy i refleksji, które mi dajesz. Te chwile, które pozwalają mi głębiej połączyć się z Tobą, które uspokajają mój umysł i odnawiają mojego ducha. Dziękuję, że uczysz mnie cenić te chwile. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być wdzięcznym.
Ta wdzięczność nie tylko przybliża mnie do Ciebie, ale także sprzyja mojemu zdrowiu psychicznemu i emocjonalnemu. Pomóż mi pielęgnować wdzięczne serce we wszystkich okolicznościach. Panie, dziękuję za zdolność do marzenia i posiadania wizji przyszłości, którą mi dałeś. Te marzenia i wizje motywują mnie, nadają mi cel i przyczyniają się do mojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Dziękuję, że jesteś Bogiem, który zasiewa marzenia w naszych sercach. Kochający Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być cierpliwym. Ta cierpliwość nie tylko pomaga mi radzić sobie z innymi, ale także sprzyja mojemu zdrowiu emocjonalnemu i fizycznemu. Pomóż mi wzrastać w cierpliwości, ufając Twojemu doskonałemu czasowi. Panie, dziękuję za zdolność do wyrażania siebie, którą mi dałeś. Czy to przez słowa, sztukę, muzykę czy inne formy ekspresji, ta umiejętność nie tylko pozwala mi dzielić się moim wnętrzem, ale także przyczynia się do mojego zdrowia emocjonalnego i psychicznego. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być współczującym. Ta współczucie łączy mnie z innymi, pozwala mi być instrumentem Twojej miłości i także sprzyja mojemu własnemu zdrowiu emocjonalnemu. Pomóż mi wzrastać w współczuciu z każdym dniem. Panie, dziękuję za zdolność do zachwycania się, którą zachowałeś we mnie. To poczucie podziwu dla Twoich dzieł, piękna stworzenia, które nie tylko przybliża mnie do Ciebie, ale także przyczynia się do mojego zdrowia psychicznego i duchowego. Kochający Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być pokornym. Ta pokora pozwala mi uczyć się, wzrastać i lepiej odnosić się do innych, sprzyjając mojemu zdrowiu emocjonalnemu i duchowemu. Pomóż mi iść w pokorze przed Tobą i innymi. Panie, dziękuję za zdolność do wytrwałości, którą rozwijasz we mnie. Ta wytrwałość pozwala mi pokonywać przeszkody, wzmacnia moją wiarę i przyczynia się do mojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Dziękuję, że się nie poddajesz i uczysz mnie, bym się nie poddawał. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być hojnym. Ta hojność nie tylko błogosławi innych, ale także sprzyja mojemu własnemu zdrowiu emocjonalnemu i duchowemu. Pomóż mi być kanałem Twoich błogosławieństw dla tych wokół mnie. Panie, dziękuję za zdolność do łączenia się z innymi, którą mi dałeś. Te społeczne połączenia wzbogacają moje życie, wspierają mnie w trudnych chwilach i przyczyniają się do mojego zdrowia emocjonalnego i psychicznego. Dziękuję, że postawiłeś specjalne osoby w moim życiu. Kochający Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być zdyscyplinowanym. Ta dyscyplina pomaga mi lepiej dbać o moje zdrowie fizyczne, mentalne i duchowe. Pomóż mi wzrastać w samodyscyplinie, szanując ciało i umysł, które mi dałeś. Panie, dziękuję za zdolność do adaptacji, którą rozwijasz we mnie. Ta adaptowalność, która pozwala mi stawiać czoła zmianom i wyzwaniom, wzmacnia moją odporność i przyczynia się do mojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Dziękuję za pomoc w moim wzroście poprzez zmiany. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być odważnym.
Ta odwaga, która pozwala mi stawić czoła moim lękom, napędza mnie do wzrostu i promuje moje zdrowie emocjonalne i psychiczne. Pomóż mi być silnym i odważnym, zawsze ufając Tobie. Panie, dziękuję za zdolność do wybaczania sobie, którą mi przekazałeś. To samo wybaczenie, które uwalnia mnie od zbędnych win, pozwala mi uczyć się na moich błędach i przyczynia się do mojego zdrowia emocjonalnego i duchowego. Dziękuję za Twoje przebaczenie, które uczy mnie, jak się wybaczać. Ojcze miłosierny, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być pokojowym. Ten wewnętrzny spokój, który nie tylko zbliża mnie do Ciebie, ale także promuje moje zdrowie fizyczne i emocjonalne. Pomóż mi być narzędziem Twojego pokoju na świecie. Panie, dziękuję za zdolność do koncentracji, którą mi dałeś. Ta umiejętność skupiania mojej uwagi, która pozwala mi uczyć się, pracować i modlić się w sposób bardziej efektywny, przyczynia się do mojego zdrowia psychicznego i duchowego. Dziękuję za pomoc w kierowaniu myślami ku temu, co jest dobre i budujące. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być odpornym. Ta odporność, która pozwala mi pokonywać przeciwności, wzmacnia moją wiarę i promuje moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi pozostać mocnym w Tobie, nawet w burzach życia. Panie, dziękuję za zdolność do radości, którą zachowałeś we mnie. Ta radość, która nie zależy od okoliczności, ale pochodzi od Ciebie, odnawia moje siły i przyczynia się do mojego zdrowia fizycznego i emocjonalnego. Dziękuję, że jesteś źródłem mojej radości. Ojcze miłosierny, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być empatycznym. Ta empatia, która pozwala mi rozumieć i łączyć się z innymi, wzbogaca moje relacje i promuje moje zdrowie emocjonalne i społeczne. Pomóż mi widzieć innych tak, jak Ty ich widzisz. Panie, dziękuję za zdolność do odnowy, którą mi dałeś. To codzienne odnawianie moich sił fizycznych, psychicznych i duchowych. Dziękuję, że jesteś Bogiem, który czyni wszystko nowe, w tym także mnie. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być wdzięcznym. Ta wdzięczność, która zmienia moją perspektywę, pomaga mi dostrzegać Twoje błogosławieństwa w każdej okolicy i promuje moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi pielęgnować wdzięczne serce w każdym momencie. Panie, dziękuję za zdolność do wyrażania się kreatywnie, którą mi dałeś. Ta kreatywność, która nie tylko pozwala mi odzwierciedlać Twoją twórczą naturę, ale także przyczynia się do mojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Dziękuję, że stworzyłeś mnie na swoje podobieństwo, jako istotę twórczą. Ojcze miłosierny, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być wytrwałym. Ta wytrwałość, która pomaga mi nie rezygnować w obliczu wyzwań, wzmacnia moją wiarę i promuje moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi wytrwać we wszystkim, co robię, ufając Tobie. Panie, dziękuję za zdolność do zachwycania się Twoim stworzeniem, którą zachowałeś we mnie.
To poczucie podziwu, które łączy mnie głębiej z Tobą, odnawia mój duch i przyczynia się do mojego zdrowia psychicznego i duchowego. Dziękuję za stworzenie tak pięknego i fascynującego świata. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być współczującym wobec siebie. Ta współczucie, która pozwala mi akceptować moje niedoskonałości, pomaga mi rosnąć bez potępiania siebie i promuje moje zdrowie emocjonalne i psychiczne. Pomóż mi widzieć siebie tak, jak Ty mnie widzisz, z miłością i łaską. Panie, dziękuję za zdolność do łączenia się z naturą, którą mi dałeś. To połączenie, które nie tylko zbliża mnie do Twojego stworzenia, ale także przyczynia się do mojego zdrowia fizycznego i psychicznego. Dziękuję za stworzenie tak bogatego i odnowicielskiego świata naturalnego. Ojcze miłosierny, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być elastycznym. Ta elastyczność, która pozwala mi dostosowywać się do nowych sytuacji, pomaga mi rosnąć i promuje moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi ufać Tobie, nawet gdy plany się zmieniają. Panie, dziękuję za zdolność do wyrażania się poprzez modlitwę, którą mi dałeś. Ta intymna komunikacja z Tobą odnawia moją duszę, wzmacnia moją wiarę i przyczynia się do mojego zdrowia duchowego i emocjonalnego. Dziękuję, że zawsze słuchasz moich modlitw. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być życzliwym. Ta życzliwość, która nie tylko błogosławi innych, ale także promuje moje własne zdrowie emocjonalne i psychiczne. Pomóż mi odzwierciedlać Twoją dobroć we wszystkich moich interakcjach. Panie, dziękuję za zdolność do odnawiania się poprzez odpoczynek, którą mi dałeś. Ten odpoczynek, który odnawia moje ciało, umysł i ducha, przygotowuje mnie na nowe wyzwania i przyczynia się do mojego zdrowia całościowego. Dziękuję za naukę wartości odpoczynku. Ojcze miłosierny, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być pewnym siebie. Ta pewność, która pochodzi od Ciebie, pozwala mi stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i promuje moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi znaleźć moją pewność w Tobie, a nie w moich własnych siłach. Panie, dziękuję za zdolność do wyrażania się poprzez uwielbienie, którą mi dałeś. To uwielbienie, które unosi mój duch, które łączy mnie głębiej z Tobą i przyczynia się do mojego zdrowia duchowego i emocjonalnego. Dziękuję, że jesteś godny wszelkiej chwały i adoracji. Ojcze, jestem wdzięczny za sposób, w jaki uczysz mnie być pełnym nadziei. Ta nadzieja, która kotwiczy moją duszę, daje mi siłę do wytrwania i promuje moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi utrzymać moją nadzieję mocno w Tobie, niezależnie od okoliczności. Panie, dziękuję za zdolność do odnawiania się poprzez Twoje słowo, którą mi dałeś. Codzienna odnowa mojego umysłu i ducha przez Pismo Święte, która mnie przekształca i przyczynia się do mojego zdrowia duchowego i psychicznego. Dziękuję, że dałeś nam swoje słowo jako przewodnik i źródło życia. Ojcze miłujący, jestem wdzięczny za to, jak uczysz mnie być odpornym.
Ta odporność pozwala mi pokonywać przeciwności, wzmacnia mój charakter i wspiera moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi pozostać mocnym w Tobie, ufając, że jesteś ze mną we wszystkich sytuacjach. Panie, dziękuję za zdolność wyrażania siebie poprzez służbę innym, którą mi dałeś. Ta służba nie tylko błogosławi innych, ale także wzbogaca moje własne życie i przyczynia się do mojego zdrowia emocjonalnego i duchowego. Dziękuję za dawanie mi możliwości bycia Twoimi rękami i nogami w tym świecie. Ojcze, jestem wdzięczny za to, jak uczysz mnie być cierpliwym wobec siebie. Ta cierpliwość pozwala mi rozwijać się w moim własnym tempie, pomaga mi zaakceptować mój proces rozwoju i wspiera moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi być cierpliwym wobec siebie, tak jak Ty jesteś cierpliwy wobec mnie. Panie, dziękuję za zdolność odnawiania się poprzez przebaczenie, które mi dałeś. To przebaczenie uwalnia moje serce, odnawia relacje i przyczynia się do mojego zdrowia emocjonalnego i duchowego. Dziękuję, że mnie przebaczasz i uczysz mnie przebaczać. Ojcze miłujący, jestem wdzięczny za to, jak uczysz mnie być autentycznym. Ta autentyczność pozwala mi być tym, kim naprawdę jestem, wzmacnia moje relacje i wspiera moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi żyć w prawdzie, będąc wiernym tożsamości, którą mi dałeś. Panie, dziękuję za zdolność wyrażania siebie poprzez wdzięczność, którą mi dałeś. Ta wdzięczność zmienia moją perspektywę, pomaga mi dostrzegać Twoje błogosławieństwa we wszystkich okolicznościach i przyczynia się do mojego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Dziękuję, że uczysz mnie być wdzięcznym w każdej sytuacji. Ojcze, jestem wdzięczny za to, jak uczysz mnie być współczującym. Ta współczucie pozwala mi widzieć innych tak, jak Ty ich widzisz, porusza mnie do działania z miłością i wspiera moje zdrowie emocjonalne i duchowe. Pomóż mi wzrastać w współczuciu, odzwierciedlając Twoje serce dla świata. Panie, dziękuję za zdolność odnawiania się poprzez wspólnotę z innymi wierzącymi, którą mi dałeś. Ta wspólnota wzmacnia moją wiarę, dodaje mi odwagi i przyczynia się do mojego zdrowia duchowego i emocjonalnego. Dziękuję za danie mi rodziny w wierze. Ojcze miłujący, jestem wdzięczny za to, jak uczysz mnie być odważnym. Ta odwaga pochodzi z wiedzy, że jesteś ze mną, pozwala mi stawić czoła moim lękom i wspiera moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi być silnym i odważnym, zawsze ufając Twojej obecności i mocy. Panie, dziękuję za zdolność wyrażania siebie poprzez uwielbienie, które mi dałeś. To uwielbienie wznosi mój duch, wprowadza mnie w Twoją obecność i przyczynia się do mojego zdrowia duchowego i emocjonalnego. Dziękuję, że jesteś godny wszelkiego uwielbienia i że pozwalasz mi czcić Cię w duchu i prawdzie. Ojcze, jestem wdzięczny za to, jak uczysz mnie być wytrwałym.
Ta wytrwałość pomaga mi nie rezygnować w obliczu wyzwań, wzmacnia moją wiarę i wspiera moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi biec z wytrwałością w wyznaczonej mi drodze, mając oczy utkwione w Tobie. Panie, dziękuję za zdolność odnawiania się poprzez studiowanie Twojego słowa, które mi dałeś. To studium pogłębia moją wiedzę o Tobie, przekształca mój umysł i przyczynia się do mojego zdrowia duchowego i psychicznego. Dziękuję za danie mi Twojego słowa jako niewyczerpanego źródła mądrości i prawdy. Ojcze miłujący, jestem wdzięczny za to, jak uczysz mnie ufać Tobie. Ta ufność pozwala mi odpocząć w Twoich obietnicach, daje mi pokój wśród burz i wspiera moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi ufać Tobie z całego serca, nie polegając na własnym zrozumieniu. Panie, dziękuję za zdolność wyrażania siebie poprzez wstawiennictwo, które mi dałeś. To wstawiennictwo pozwala mi uczestniczyć w Twoim dziele na świecie, wzmacnia moją więź z Tobą i przyczynia się do mojego zdrowia duchowego i emocjonalnego. Dziękuję, że pozwalasz mi być wstawiennikiem, przynosząc potrzeby innych przed Twoim tronem łaski. Ojcze, jestem wdzięczny za to, jak uczysz mnie być pokornym. Ta pokora pozwala mi uznać moją zależność od Ciebie, pomaga mi uczyć się i rozwijać oraz wspiera moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi iść pokornie z Tobą, uznając, że wszystko, co mam i kim jestem, pochodzi od Ciebie. Panie, dziękuję za zdolność odnawiania się poprzez służbę innym, którą mi dałeś. Ta służba pozwala mi być Twoimi rękami i nogami w tym świecie, odwraca moją uwagę od samego siebie i przyczynia się do mojego zdrowia duchowego i emocjonalnego. Dziękuję za danie mi możliwości służenia i błogosławienia innych. Ojcze miłujący, jestem wdzięczny za to, jak uczysz mnie być wdzięcznym w każdej sytuacji. Ta wdzięczność zmienia moją perspektywę, pomaga mi dostrzegać Twoją dobroć nawet w trudnych chwilach i wspiera moje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Pomóż mi pielęgnować wdzięczne serce w każdej chwili, uznając, że zawsze działasz dla mojego dobra. Panie, kończąc tę modlitwę, moje serce przepełnione jest wdzięcznością za zdrowie i witalność, które mi dajesz. Uznaję, że każdy aspekt mojego zdrowia, fizycznego, psychicznego, emocjonalnego i duchowego, jest cennym darem od Ciebie. Pomóż mi być dobrym szafarzem tego daru, dbając o ciało, umysł i ducha, które mi powierzyłeś. Niech ta zdrowie i witalność będą używane do chwalenia Twojego imienia, służenia innym i wypełniania celu, który masz dla mojego życia. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej dobroci i łaski, odzwierciedlając miłość i troskę, jaką Pan ma dla każdego z nas. Panie, jeszcze raz dziękuję. Dziękuję za życie, za zdrowie, za witalność. Dziękuję, że jesteś Bogiem, który uzdrawia, który przywraca i odnawia. Niech cała chwała, cześć i uwielbienie będą oddawane Panu, teraz i na wieki. W imię Jezusa, amen.